Wodzu wita w epickim przeglądzie numer trzy. Dzisiaj mamy grę, która od wczoraj jest za darmo w Epiku, Terraforming Mars. No i zobaczymy, co to za gra. Zaczniemy chyba od samouczka, spróbujemy. Gra jest, jak widzicie, w języku angielskim, polskiego języka nie ma. Dobra, spróbujemy rozszyfrować, o co tu chodzi. Czy możemy wygrać na dwa sposoby? Albo jeden z nich wypełnić na maksa. Ok, jasne. Dobra. Ok, kartami jakimiś gramy. A nie, wszystko musi być na maksa. Czyli jest temperatura osiem, czternaście procent tlenu i dziewięć oceanów. Dobra. No to już tak, że dziewięć. Dobra, to też już wiemy. I trzeci. Dobra. Dobra, dużo czytania na początku. Nie, nie chcemy pas. Chcemy zagrać kartę jakąś. Pokaż mi te karty. Nie wiem, co to roknie. Zresztą kazali nam spasować chyba, nie? Tu na razie widzimy, jak to mogę to obracać bardziej jakoś, czy... Nie, widzimy tylko tu. Dobra, no to pasujemy.
On też spasował. Teraz ja, zielony. Dobra, tu mamy karty, tak? Nie wiem, co on zrobił. Dobra, spróbujemy dalej. No, przeszliśmy, ok, czyli to było za założone w ten sposób. Czyli co chcemy sprzedać tutaj, tak? Dobra, to chcemy sprzedać. No chciałbym to zaznaczyć, ale niestety nie mogę. Dobra, sprzedaliśmy. Dostaliśmy. To jest jakaś waluta. Dobra, co? Ok, czyli w tych miejscach możemy to umieścić, tak? Na przykład tu możemy. Takich pól dziewięć potrzebujemy. Dobra. Czyli my tu zwiększ trzy mamy oceany. Dobra, to jest nasze. Pytanie, czy to jest tylko nasze, czy to wiemy. I je możemy gdzie? Tu, gdzie jest. A, im więcej z tego, dobra. Czekaj, to jest nasz znacznik, czy to jest ogólny ten po prawej? Wydaje mi się, że nasz. Tylko i wyłącznie nasz. Dobra, miasto. Dobra, tutaj miasto zrobimy. Ok, wybieramy tutaj korporację. Dobra. Ok. Te karty dostaliśmy. dziesięć kart. Dobra.
Okej. Czyli też znajomość, tak jak w jednej z poprzednich gier w tej przygodówce Paradigmy, jest wymagana jednak e, znajomość języka angielskiego i to na pewno nie podstawowa. Dobra, okej. Dobra. Mamy jeden, okej. Dobra. Czy to jest taka turu, turówka tutaj, nasza tura i tura przeciwnika. Dobra, co, przecież mamy wszystko, o co chodzi? A, czyli to ma konkretne wymagania. Minus osiem, no to nie będziemy mogli jej użyć. A to chyba już możemy. Dobra, zrobiliśmy wulkan. Temperatura nam się od razu podniosła. Okej. Dobra, woda nam się zwiększyła. Zużywa energię, a daje nam to, dobra. Okej. Tego nie mogę cztery, nie, mogę cztery, czemu nie mogę? Dobra. Chyba ostatni samouczek, spróbujemy. Dobra. Czyli jak mamy osiem, to możemy mieć. Dobra.
Teraz byśmy chcieli to tutaj. Ok. Jesteśmy to. Rośnie nam tlen. Zaraz będzie tyle powinno być. To możemy w temperaturę przekształcić. No, próbuję to kliknąć, no. Ok, podniosła się temperatura. Czyli jak tego uzbieramy, to możemy tutaj podnosić sobie te wskaźniki. Dobra. Mogę użyć tutaj. To dwadzieścia pięć kosztuje. I byśmy to chcieli tutaj. I dostaliśmy dwa te. Dobrze. I jeden ten. To generuje nam to. Dobra. Dobra. Dobra, i jeszcze ostatni samouczek. Dobra. Dostaniemy co? Nagrodę, tak? Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie dostaniemy. Teraz dostaliśmy.
Dobrze, to mogę jeden zwiększyć, to, to byśmy chcieli. Dobra, wtedy dostaliśmy też to. No to widzę, że może możemy. Ale nie, już nie możemy teraz. Okej, tu mamy my i przeciwnika ranking. A, dobra, i tu wszystko zlicza i to my wygraliśmy. No dziwne, żebyśmy w samouczku nie wygrali. Dobra, podsumowanie. Dobra, to wszystko mieliśmy zrobione. Dobrze, nie będę wam samej gry pokazywał. Mog-, mogę zacząć ją ewentualnie tutaj. Pytanie, czy my możemy w ogóle zagrać z... Dobrze, tu jest pojedynczo. Jeden, mogę tutaj dodać. Jest, a i easy niech będzie. Dobra, stwórz mi... Ja tego już nie chcę, dobra. Stwórz mi świat. Tu wybieramy tą... E, tutaj daję nam te. To to weźmiemy jeszcze raz. Oni mają dziesięć kart na początku. Ok. No dobra, czy tu mamy te karty? Ok, to chcielibyśmy wtedy zrobić to. Ok, dwadzieścia pięć. Dobra. Dostaliśmy tutaj punkt. Na razie jeszcze temperaturnie. Ile mamy jeszcze akcji? Jeszcze możemy, dobra. Tych kart trochę nie rozumiem, ale będzie mnie za każdym razem pytał, czy potwierdzam. Dobra.
Ok, to użyliśmy tej karty. Jedziemy dalej. Teraz przeciwnik czerwony. Teoretycznie prosty. On od razu idzie w powiększanie tlenu. A dobra, tu jest ten wskaźnik. To zwiększa nam dobra, wszystko jasne. Mamy cztery. Tego chcielibyśmy więcej, czyli chcielibyśmy w miasto zainwestować. Dwie karty zużyliśmy, dobra, to już nie mamy. E, dobra. Dobra, to zrobimy. No zrobiliśmy, co jest grane. Nie no, kart nie możemy, bo nie mamy z, z tej waluty tutaj. To wiemy, że mamy tą kartę. Tu niczego nie zmienimy na razie. To zobaczymy. Tego na razie nie możemy. A tu wiadomo, że nie. Dobra, to my też chcielibyśmy energię pójść w to. A dobra, nie, tu sprzedajemy. To nie, nie chcemy sprzedawać tego. A dobra, i tu mamy cenę. Dobra, spróbujemy sprzedać to. Teraz możemy... Nie, nie możemy tego zrobić. Tu kartę jedna sprzedaliśmy ją już, dobra. Czy my na razie nic nie zrobimy, musimy czekać. Tego nie możemy, bo zrobiliśmy. Tu możemy przesuwać, dobra. Nie jesteśmy w stanie nic zrobić na razie. Na razie musimy poczekać. Teraz my będziemy mogli już. Czyżbyśmy przegrywali? Mogę kupić cztery karty. Każda z nich kosztuje. Na pewno chciałbym pójść w to. To na pewno ta. Na pewno to. I to wszystko. Te dwie byśmy chcieli.
A dobra, to znowu nie mamy nic, żadnej karty nie zużyjemy. Nie, to są wspólne wskaźniki, na to wychodzi. Dobra, tu nam przychodzi po jednym, dobra. To super, tylko że ja nie jestem... Nie, dobra, jestem w stanie zrobić w tej turze już. Czy jestem w stanie chociażby... Tylko już tutaj cztery, ale daje nam to. Okej. Okay. Aha, to jest miejsce, w którym możemy... To chcielibyśmy gdzieś tutaj. Dobra, dostaliśmy trochę zielonego. Tego byśmy nie chcieli, to byśmy chcieli przede wszystkim. To jest dość istotne prąd, bo potem będziemy z prądu w stanie roślinki uzyskać. Ok. Musimy skończyć, bo już wszystkich ustawiliśmy. Dobra, słuchajcie, mam taką turówkę ekonomiczną. Wymagana jest na pewno znajomość języka angielskiego. Dużo tych zasad na początku do przeczytania, żeby się w tym wszystkim połapać. Podobno wzorowana jest, pierwowzorem była planszówka, więc też możecie zerknąć. To jeszcze raz wielkie dzięki. Widzimy się w następnym epickim przeglądzie. Nara.